Siemaneczko ludziska, z tej strony Lan iak. Witam wszystkich widzów bardzo serdecznie w dzisiejszym smutnym filmie, bo chciałem was poinformować, że kończę z YouTube'em. Bardzo was za to przepraszam, ale jest bardzo dużo obowiązków, muszę się uczyć, a zasięgi też bardzo spadły. No i tak szczerze, nie ma już po co nagrywać, jeżeli tak dużo zasięgów spadło. To jest może aż sześćdziesiąt procent na minusie i w godzinach, w wyświetleniach i w ogóle. A na moich odcinkach są pustki, po prostu są pustki, nikogo nie ma, a z drugiej strony nie mam czasu nagrywać. Więc jeszcze raz chciałem wam powiedzieć, że drogi z YouTube'em się już kończą. No i dzisiaj to na tyle. Do zobaczenia. No i to jest taki ostatni mój odcinek, więc żegnam się z wami na zawsze.